Drogi ukochany synu, Bóg dał ci dzisiaj kolejny błogosławiony dzień, a jeśli masz dużo wiary w Boga, zostaw lajka i udostępnij ten wideo pięć najbliższym osobom. Kochany synku, dziś, ósmego czerwca, Archanioł Michał mówi: ważny alert, bardzo dobre wieści nadchodzą dla ciebie. Jeśli to zostawisz, będziesz płakać tak bardzo. Nie otwieraj tego natychmiast. Archanioł Michał mówi: to ważny alert, nie czytasz tego przez przypadek. Coś boskiego i odmieniającego życie pędzi właśnie w twoją stronę. Ale jeśli odejdziesz, jeśli przewiniesz to dalej, żal będzie boleć głębiej niż cokolwiek, co kiedykolwiek czułeś. Ta wiadomość nie jest dla wszystkich. Jest tylko dla tej jednej wybranej duszy, której serce boleśnie wołało o znak, której bezsenne noce szeptały o czymś niewidzialnym, co nadchodzi. Jesteś o krok od nagrody, która sprawi, że rozpłaczesz się z wdzięczności. Ktoś w duchowej sferze błagał o ten moment dla ciebie. Już raz prawie straciłeś tę szansę, ale boskie siły utrzymały ją przy życiu. A teraz, ósmego czerwca, to moment, w którym cud rozwinie swoje złote skrzydła w twoim życiu. Już teraz ktoś próbuje powstrzymać cię przed dotarciem do tego, co należy do ciebie, ale nie mogą zatrzymać tego, co zostało już zapisane w niebiańskich księgach. To, co zaraz otrzymasz, uciszy każdy głos, który w ciebie wątpił. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzysta trzydzieści trzy. Osoba, która kiedyś cię odrzuciła, patrzy teraz z niedowierzaniem. Ci sami, którzy odwracali się od ciebie, teraz odwracają głowy. Będą udawać, że nigdy na ciebie nie patrzyli z góry. Nie możesz szeptać tego cudu w niewłaściwe uszy. Milcz. Pozwól, by twoje światło eksplodowało bez zapowiedzi, bo niektóre uśmiechające się oczy to te same, które w prywatności przeklinają twoją łaskę. Ktoś blisko ciebie mówi o tobie dobrze, ale jego ręce działają przeciwko twojemu wzlotowi. Myśleli, że już się nie podniesiesz, ale nie wiedzieli, że byłeś przygotowywany w ciszy, a nie niszczony. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedemset czterdzieści siedem. W tej chwili przygotowywany jest telefon, który zmieni twoje przeznaczenie. Nie mały krok, ale całkowity zwrot. Nie będziesz musiał gonić za tym, co już zostało ci przypisane. Archanioł Michał mówi: jest powód, dla którego ostatnio czułeś presję. To dlatego, że duchowy świat rozbija mur, aby wlać w twoje ręce to, co było zablokowane. Zostałeś zatwierdzony, podczas gdy inni wciąż wątpili w twoją wartość. Zaraz zostaniesz przeniesiony na szczyt listy, z której ktoś próbował wymazać twoje imię.
Chcielibyś został zapomniany, ale boscy strażnicy nigdy nie zapominają, kto był lojalny, kto cierpiał i kto pozostał wierny. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jest list, który cię zaskoczy. Nie od przyjaciela, ale od kogoś na wysokim stanowisku, komu nakazano cię pobłogosławić. Nie mów nikomu o swoim następnym kroku. Pozwól im myśleć, że wciąż tkwisz w miejscu, a gdy wstaniesz, pozwól, by twój sukces sam to ogłosił. Twoje imię jest teraz niesione przez wiatr, przekraczając granice. Ktoś ważny, kto nigdy cię nie spotkał, nagle wypowie twoje imię. Kiedy to zrobi, będzie wiedział, że musi cię szybko odnaleźć. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo czterysta czterdzieści cztery. W tej właśnie sekundzie twoje życie zmienia się w miejscach, do których jeszcze nie wszedłeś. Ktoś jest budzony ze snu z twoją twarzą w swoich snach. To posłaniec z zasobami, wpływami i mocą. Jeśli zastanawiałeś się, czy wciąż jesteś widziany, pamiętany, chroniony, to jest twoja odpowiedź. Byłeś strzeżony przez
wojowników światła nawet w swoich najciemniejszych dniach. To nie był wymysł twojego umysłu. To było niebo, a ten głos nigdy nie kłamie.
Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sto osiemnaście. Śmiali się z ciebie, mówili innym, że to twój koniec, ale niebo śmiało się głośniej, bo wiedziało, że historia jeszcze się nie skończyła. Jest ktoś, kto kiedyś odszedł od ciebie z dumą w kroku. Teraz wróci z łzami w oczach, bo drzwi, które zaraz się dla ciebie otworzą, upokorzą pysznych. Umowa jest już przygotowywana z twoim imieniem. Nie dlatego, że o nią błagałeś, ale dlatego, że niebo nakazało im cię odnaleźć. Nie jesteś po prostu szczęściarzem. Jesteś bosko wybrany. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo osiem dwadzieścia osiem. Po twoim śnie właśnie zachodzi zmiana. Następnym razem, gdy odpoczniesz, boskie dłonie dotkną twojej duszy i obudzisz się inny. Archanioł Michał mówi: ktoś próbował opóźnić twój cud manipulacją, ale twój duch jest silniejszy niż ich czary. Jesteś chroniony, całkowicie opatulony światłem. To, co zobaczysz w ciągu najbliższych kilku godzin, sprawi, że twoje dłonie zadrżą z radości. Spodziewaj się czegoś nagłego, zaskakującego. Tak właśnie niebo ogłasza, że jest blisko. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo Czas, który spędziłeś w bólu, nie był karą, to było przygotowanie. Byłeś rzeźbiony, by unieść coś, czego inni nie mogliby znieść. Dlatego zajęło to dłużej. Ktoś przeprosi cię, ale nie słowami, uczynkami, gestami i ciszą. Pokażą skruchę swoimi rękami, a nie głosem. Twój wizerunek zmienia się w oczach tych, którzy cię ignorowali. Ci sami, którzy nagle zniknęli z twojego życia, teraz są nawiedzani przez twój blask. Ten blask jest boski. To nie tylko piękno, to obecność. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. Pięć. Nie możesz zwlekać. Teraz liczy się każda sekunda. Ktoś przygotowuje się, by podejść do ciebie. To nie jest byle kto. To ktoś z kluczami. Kluczami do domów, do bogactwa, do uzdrowienia. Pokazano im, kim jesteś i teraz idą za tym głosem, by cię odnaleźć. Nie wariujesz. Ten sen był prawdziwy. Ten znak był sygnałem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzysta siedemdziesiąt trzy. Czujesz niepokój, bo twoja dusza wie, że coś nadchodzi. To nie jest zmartwienie, to duchowe przygotowanie. Wielka niespodzianka właśnie wkracza w twoje życie. Rozpoznasz ją nie po twarzy, ale po tym, co niesie. To wibracja tak boska, że twoje ciało ją poczuje, zanim twój umysł ją zrozumie. Zaufaj tej energii. Została wysłana, nie jest przypadkowa. Tajemniczy wielbiciel milczał przez miesiące, ale dziś wydarzyło się coś, co sprawiło, że postanowił do ciebie przemówić. To, co ma ci do powiedzenia, przywróci ci coś, co straciłeś. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Każdy fałszywy przyjaciel jest teraz demaskowany. Każdy kłamca jest usuwany. Każdy ciemny plan obracany w światło, zanim cię dotknie. Ktoś, kto myślał, że cię pogrzebał, uświadamia sobie, że tak naprawdę został posadzony. Rosniesz w miejscach, o których oni myśleli, że nigdy ich nie osiągniesz. Niech zobaczą to w ciszy. Jeśli straciłeś nadzieję, pozwól, aby ta wiadomość cię podniosła. To jeszcze nie koniec. W rzeczywistości to najbardziej wybuchowy początek twojej podróży. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzydzieści dwa. Archanioł Michał mówi, właśnie wkroczyłeś w nieodwracalny sezon łaski. Od teraz z każdą godziną drzwi zaczną się uchylać. Utrzymuj swoje serce czyste, nie oglądaj się za siebie. Kamera cię uchwyciła, nie z osądu, lecz z przeznaczenia.
Ktoś właśnie ogląda nagranie z tobą, próbując znaleźć sposób, by się zbliżyć. Nie jesteś tylko obserwowany. Jesteś brany pod uwagę do czegoś o wiele większego niż się spodziewasz. Twój styl życia wkrótce zmieni się gwałtownie. Najpierw po cichu, potem nagle i publicznie. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześćset. Bądź ostrożny, z kim rozmawiasz w ciągu najbliższych siedemdziesięciu dwóch godzin. Ktoś jest używany, by cię opóźnić. Nie dziel się tym, co Bóg jeszcze buduje. Anioł odwiedził mężczyznę w śnie zeszłej nocy. Miał tam twój głos. Ten mężczyzna obudził się i wezwał swojego asystenta, aby natychmiast cię odszukał. Nie jesteś spóźniony. Jesteś chroniony, podczas gdy ścieżka się oczyszcza. Gdy już ruszysz, wszystko wydarzy się jak błyskawica. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sto trzydzieści jeden. Jeśli czujesz ciarki, czytając to, wiedz, że to nie przypadek. Niebo jest bliżej ciebie niż kiedykolwiek wcześniej. Jesteś pod okiem boskich strażników. To nie jest powtórka twojej przeszłości. To moment, w którym twoje życie dzieli się na dwie części. Ty przed ósmego czerwca i wersja, która powstaje po tym dniu. Nigdy nie zapomnij tego dnia. Ktoś, kto kiedyś czekał na twoją porażkę, dziś sam nie zazna spokoju, bo widzi, jak twoje światło wznosi się szybciej, niż ich nienawiść potrafi podążać. Jesteś teraz poza ich zasięgiem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo osiemset osiem i teraz zaczyna się złoty moment. Nie publikuj tego, nie mów o tym, po prostu w to wejdź. Niech twój blask ogłosi to, co twój głos trzyma w sekrecie, bo to, co jest twoje, jest teraz nie do zatrzymania. I zaczyna się teraz. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Otwiera się drzwi, które kiedyś były zamknięte łańcuchami zbyt ciężkimi do zerwania, ale boskość wysłała złoty klucz z twoim imieniem wygrawerowanym na nim. Ten klucz jest teraz o centymetry od twojej ręki. Przetrwałeś chwile, w których wszystko wydawało się beznadziejne, ale to przetrwanie nie było tylko instynktem. To była święta interwencja. Teraz wchodzisz w nagrodę, która była opóźniona, ale nie zaprzepaszczona. Płakałeś po cichu, gdy inni śmiali się głośno, ale teraz ci, którzy cię wyśmiewali, będą zmuszeni być świadkami twojej boskiej celebracji.
Nie będzie miejsca na wątpliwości co do tego, co nadchodzi do ciebie. To jest moment pełnego koła. Ci sami ludzie, którzy cię zdradzili, będą tymi, którzy zobaczą, jak stajesz się wszystkim, co próbowali zablokować. Tak działa boska sprawiedliwość. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedemset sześćdziesiąt siedem. To będzie twój znak, by stanąć prosto. Twoja obecność jest spełnionym proroctwem. Każda słabość, którą kiedyś ukrywałeś, teraz zamienia się w siłę. Stajesz się latarnią uzdrowienia. Osoba, która kiedyś się załamała, teraz podnosi innych. Archanioł Michał mówi: Twój głos jest teraz dostrojony do boskiej częstotliwości. Kiedy teraz mówisz, rzeczy się poruszają, ludzie zmieniają, drzwi się otwierają. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Przeszedłeś przez ogień i nawet nie pachniałeś dymem. Tak bardzo byłeś chroniony. Teraz nadszedł czas, aby wszyscy inni też się o tym dowiedzieli. Jest miejsce, którego unikałeś, bo bałeś się osądu, ale niebo mówi: wróć tam, bo tym razem wracasz jako uzdrowiony. Ludzie, którzy cię zdradzili, już cię nie obchodzą. Twoja karma nadchodzi po cichu, ale twoje błogosławieństwa będą głośne, złote i nieodwracalne. Będziesz znany z tego, jak się podniosłeś, a nie z tego, jak upadłeś. Twoje dziedzictwo się zmienia, a przyszłe pokolenia będą wypowiadać Twoje imię z szacunkiem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sto siedemnaście. Wkrótce w Twojej skrzynce mailowej lub w prywatnej wiadomości pojawi się potężny e-mail. To nie będzie spam, to będzie święte. Ktoś został poinstruowany, by cię znaleźć. I właśnie to zrobił. Jest mężczyzna z zasobami, który cię obserwuje. Jeszcze się nie zbliżył, ale to zrobi. Jego kolejny krok cię zaskoczy i pobłogosławi. Nie pozwól, aby strach przed nieznanym odebrał ci znany cud. To w tysiące tysiąc porządku, że czujesz się nerwowo. Po prostu nie myl nerwów z niebezpieczeństwem, to jest boskie. Możesz chcieć płakać, gdy to wszystko się wydarzy, nie z powodu smutku, ale z powodu ulgi. Cały ten ciężar właśnie teraz się podnosi. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc trzysta trzynaście. Dziecko lub młoda osoba w twoim życiu widzi twoje światło. Może tego nie powiedzieć, ale czuje się bezpieczniej dzięki twojej energii. Jesteś opiekunem potężniejszym niż myślisz. Były partner głęboko tego żałuje, ale nie powie tego.
Zamiast tego ktoś nowy przyjdzie, by zastąpić wszystko, czego tamta osoba nie potrafiła dać. Różnicę poczujesz natychmiast. Archanioł Michał mówi: Twoja aura jest teraz nietykalna dla wszystkiego, co nieświęte. Nie pozwól jej przygasnąć. Nie wchodź w chaos, nawet jeśli wydaje się znajomy. Będzie pukanie, dzwonek albo wiadomość, zawahasz się, ale wiedz, że to test zgodności. Wybierz z poziomu swojego wyższego ja, a nie swojej historii. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo tysiąc czterdzieści cztery.